Dzisiaj porozmawiamy sobie o Elonie Musku i Tesli, ponieważ to jest bardzo ciekawy temat, z tego powodu, że Elon Musk też był takim pociągiem tej hossy i ciągnął bardzo mocno rynki do góry, dużo się o tym mówiło, to było takie zhypowane, to była najczęściej kupowana akcja na całym świecie. Oprócz Polski, w Polsce tego nie kupowano. Z tego powodu też, że jesteśmy tak nauczeni, że jak coś ma cenę do zysku 1300, to my tego nie kupujemy. No i kto inny zarobił, a dużo Polaków nie kupowało tego. Ja też nagrałem taki kiedyś materiał, jak cena do zysku jest 1300, no to nie wolno teraz tego kupować, bo value nie pozwala na to i tak dalej. A potem Tesla poszła jeszcze 3x do góry. Sentyment na Elonie Musku jest decydujący według mnie w tej sytuacji, z tego powodu, że kiedy nagrywam ten materiał, jest 156 dolarów, otworzyło się na minus 2, trochę wyciągnęli, cały rynek też leci, ale jak zauważycie sobie na tym właśnie wykresie między sierpniem a końcówką września, ta cena fluktuowała w okolicach 300 dolarów, a w momencie, kiedy Elon Musk przyniósł tą walkę do Twittera, zaczęło się sypanie też tym papierem. Więc wydaje mi się, bo musimy to rozdzielić, tutaj Tesla, Elon Musk, sądzę, że sentyment na Elonie Musku i to jest ten problem, druga strona medalu, jeśli chodzi o personal branding, no to mamy Elona Muska, który jest skorelowany w 100% właśnie z Teslą, który ma coraz więcej obowiązków, bo dzieli swój czas na Tesla, SpaceX, Twittera, Bored Ape, <laughs> nie Bored Ape, ale <laughs> Boring Company, Neuralink i jeszcze jakiekolwiek tam inne biznesy, które ma na głowie, więc ten czas jest ograniczony, atencja jest ograniczona i jak ryba to się zawsze psuje od głowy. Plus on sam sypie akcjami. Już sam sprzedał łącznie gdzieś te akcji za 40 miliardów dolarów o takiej wartości. W tym tygodniu sprzedał akcje o wartości 3,5 miliarda dolarów, więc on po prostu sprzedaje duże ilości też akcji. No i to też buduje ten sentyment. Został zaproszony przez Dave'a Chappelle'a na stand-up, gdzie został wygwizdany przez 10 minut. Takie są doniesienia medialne. Dave Chappelle próbował oczywiście, jak to komik bardzo dobry swoją drogą, damage control robić i wiecie, i tam próbować załagodzić tą sytuację. No ale to nieprzyjemna sytuacja, ma teraz po prostu negatywny PR Elon Musk, wytoczył też wojnę wielu ludziom. Nie jest też dobrze traktowany przez instytucjonalnych inwestorów, więc no tak to wygląda na chwilę obecną. Więc sypie papierem, negatywny PR, wszystko skojarzenie z właśnie z negatywnymi rzeczami. Więc taki jest sentyment na Elonie Musku i wydaje mi się, że to bardzo mocno wpływa właśnie na Tesla Motors. I kiedy ten piasek już się uspokoi, kiedy te wszystkie te emocje już się uspokoją, no to zobaczymy na fundamenty Tesli. A fundamenty Tesli są bardzo dobre cały czas. Jak tutaj mamy akurat pokazanie financials finansów za kwartał drugi 2022, no to przychody są cały czas rosnące ileś tam procent rok do roku. To są znaczące wzrosty. To jest naprawdę dalej spółka wzrostowa, ale już bardziej przechodząca w value niż wzrost. No i jeśli mamy 25% marży w takim proficie, no to jest to znacząca marża, jest wyższa ta marża niż u wielu innych legacy producentów aut. Takich tradycyjnych, najbardziej znane marki samochodowe mają mniejsze marże, no i tak to wygląda.
I teraz tak, sądzę, że gra o auta elektryczne gdzieś tu się zakończyła. W sensie, że to już nie jest ten drive, który pokazuje, że o, Tesla ma przewagę nad produkcją aut elektrycznych. Inne właśnie takie producenci aut elektrycznych Legacy tutaj dogonili, mają również swoje linie produkcyjne i swoje produkty, swoje modele pojazdów do po prostu elektryków. I teraz praktycznie każdy producent samochodów już ma swoje modele, czy to sportowe, czy to jakieś SUV-y, czy to jakieś, nie wiem, busy, to wszystko już jest elektryczne. Mamy tak samo produkcję różnych aut chińskich typu Build Your Dreams BYD, który tam jest, no, topuje, czy przoduje, jeśli chodzi o produkcję aut elektrycznych. Sądzę, że walka i temat aut elektrycznych, czy to Tesla, czy NIO, czy co tam, nie ma znaczenia już teraz. To już gra już jest zakończona. Teraz gra będzie toczona o autonomiczność jazdy i tutaj nadal Tesla ma przewagę rynkową nad innymi graczami na rynku, ale również tutaj w tej kwestii depczą Tesli po piętach i jest kilka firm, które już upadły w tematyce autonomicznej jazdy. Apple ze swoim pojazdem również odsunął już to w czasie do 2026, więc tutaj już konkurent został wyeliminowany. Tesla nadal ma przewagę. Veyo z Palantirem również gdzieś tam próbują uruchomić produkt. Veyo to jest taka firma analityczna i tam oni próbują zrobić coś w kwestii autonomicznej jazdy, ale tutaj gdzieś będzie, wydaje mi się, więcej się odbywać tej tematyce. Jeśli chodzi o cyberciężarówkę, taka, która ma być też autonomiczna, no to tutaj po śladach Tesli depcze bardzo taki znaczący i szybko rosnący startup Embark, o którym może gdzieś tam będę mówił, nie wiem, naszej społeczności, zobaczymy. W każdym razie to jest zbyt mała firma, żeby jeszcze zagrozić Tesli, więc Tesla nadal ma tutaj przewagę rynkową i dalej nie wiadomo, co będzie się działo z dachami solarnymi, jak tu się rozwinie ten biznes, co się rozwinie, jeśli chodzi o robotykę, i bo to też może być kolejny temat w tej dekadzie. W ciągu 8 lat te produkty mogą zostać wypuszczone na rynek, więc tutaj jeśli chodzi o biznes Tesli, no to kiedy ten już właśnie te emocje opadną związane z Elonem Muskiem, to Tesla może być naprawdę dobrym betem na 8 kolejnych lat dla osób, które na przykład nie chcą ryzykować kupowania takiego startupu, kiedy on był po prostu na skraju bankructwa, a takie chwile z Teslą już były kilka lat temu i wtedy ludzie też inwestowali, oczywiście dzisiaj są naprawdę zarobieni, kiedy tam wtedy postawili właśnie na Elona Muska. No i to będzie taki dobry bet już bardziej pod długoterminowe inwestowanie, kilka procent growth at a reasonable price, czyli taki wzrost na takim spokojnym procencie, prawdopodobnie bijącym gdzieś taki benchmark tego S&P 500, ale już nie będzie takiego mocnego wzrostu. Kto kupuje? <laughs> Oczywiście. Wczoraj, kiedy Elon Musk zaczął sypać, no to jest i ona, Cathie Wood, przybyła z odsieczą ze swoją kawalerią zakupić trochę tych akcji, które on tam wysypał, więc mamy tutaj trzy pozycje Teslowe, że ona zakupiła do swoich trzech różnych ETF-ów, zakupiła Teslę. Więc ona kupuje Teslę w tym momencie, kiedy właśnie Elon sprzedaje. Ja sądzę, że jeśli chodzi o przychody Tesli w następnych latach, o wzrost przychodów, no to wydaje mi się, że cena jest teraz niedowartościowana. Że na chwilę obecną jest cena niedowartościowana, ale oczywiście mogę się mylić i sam chciałbym zacząć dobierać Teslę gdzieś na poziomie 130 dolarów. Mam nadzieję, że do tej ceny dojdzie i wtedy będę otwierał swoją pozycję. Dawajcie znać, co wy sądzicie, bo na przykład teraz cena do zysku jest 48-45, więc według różnych tutaj klasycznych zagrań jest zbyt, zbyt duża cena do zysku i musi spaść na 20 parę czy 15, żeby to kupić. Więc jestem ciekaw waszego zdania, co wy sądzicie o właśnie sytuacji z Elonem Muskiem, z Twitterem i z Teslą. Czy wy macie tutaj pozycję, czy chcecie otwierać właśnie pozycję na Tesli? O innych spółkach wzrostowych i tak dalej, no to przygotowuję zarówno artykuły na społeczność, którą szykuję na takiej platformie Spacely. Mam tu wypisane również różne rzeczy, o których będę mówił w najbliższych czasach, więc dużo osób narzekało, że ja już nie jestem twórcą, tylko naganiaczem na Kasper. Jestem najlepszym naganiaczem na Kasper Network, ale też od tego roku, od przyszłego roku zamierzam wrócić właśnie z nowym projektem rekt.pl, gdzie właśnie będziemy mówić o różnych fajnych inwestycjach, degen trade'ach, krypto i spółkach wzrostowych i o innym, całkowicie innym inwestowaniu niż byliście nauczeni przez mainstream inwestycyjny w Polsce, więc mam nadzieję, że będziecie fajnie tutaj i często wpadać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dawajcie znać, czy Wy posiadacie Teslę, czy planujecie otworzyć pozycję na Tesli i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.